Przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki, ogromne brawa!
Pycha kroczy przed upadkiem. Lekceważenie widzów oglądających debaty w Republice odbiło się czkawką. Ekspres Plus, Rafał Patera, jedziemy dalej. Sukces wieńczy dzieło, może powiedzieć prezydent elekt i cały jego sztab, ale tak mogą powiedzieć także widzowie Republiki. Dzięki państwu znakomite wyniki uzyskał nie tylko Karol Nawrocki, my też, bo zarówno podczas kampanii, jak i wczoraj oglądały nas miliony.
Wielki finał, wiele miesięcy ciężkiej wytężonej
Od ogłoszenia oficjalnych wyników wyborów prezydenckich minęło już kilka godzin, ale w wielu polskich domach wciąż żywe są emocje wieczoru wyborczego.
Niech żyje Polska!
Wygraną Karola Nawrockiego, podobnie jak całą kampanię z trzema debatami włącznie, relacjonowała Republika, niekwestionowany lider wśród stacji informacyjnych w Polsce. W maju byliśmy najchętniej oglądaną stacją informacyjną w Polsce, tradycyjnie już wyprzedzając całą konkurencję.
Republika to jest osiem do dwunastu milionów ludzi, bo tyle nas ogląda zarówno na konwencjonalnej antenie, jak i w internecie.
Dom Wolnego Słowa to my. Na ważną rolę Republiki zwrócił uwagę poseł Konfederacji Przemysław Wipler.
Gdyby nie sukces Republiki i przyjęta przez tę stację strategia dobrego, uczciwego traktowania nas, Konfederacji i Sławomira Mentzena, to ta elekcja skończyłaby się całkiem inaczej.
Jak istotna jest praca dziennikarzy naszej stacji, pokazuje wykres oglądalności dotyczący minionego piątku. W ostatnim dniu przed ciszą wyborczą wyprzedziliśmy nie tylko wszystkie stacje informacyjne. Byliśmy numerem jeden spośród wszystkich programów telewizyjnych w Polsce. A wczorajszy wieczór i noc wyborcza zgromadziły na naszej antenie ponad dwa miliony widzów w piku. Nie byłoby tego wszystkiego bez państwa, naszych widzów i bez waszego wsparcia.
Fatalne warunki pogodowe w Tatrach. Niekorzystna aura wymusiła aż cztery równoległe wyprawy ratowników T O P R. Jednego z turystów odnalezionego na Kopie Kondrackiej mimo heroicznej walki nie udało się uratować. Tatrzańscy ratownicy apelują o rozsądek i stosowanie się do zasad bezpieczeństwa.
Turysta prawdopodobnie miał problemy, żeby zejść z Giewontu. Na pomoc niezwłocznie ruszyli ratownicy i przeczesywali teren wokół Kopy Kondrackiej. Udało się odnaleźć turystę, był przemarznięty i wyczerpany.
Cztery turystki utknęły pod przełęczą Krzyżne. Na szczęście pomoc przyszła na czas. Kobiety wróciły do domu całe i zdrowe. Kilkanaście godzin dramatycznej walki z czasem, zimnem, ale się udało. Dwie osoby, które utknęły na Małym Kozim Wierchu, uratowane. Choć nie było łatwo, to konieczne było użycie technik linowych. Inna akcja Topru zakończyła się dramatem. Na górskim szlaku ratownicy trafili na mężczyznę, który nie dawał oznak życia. Do akcji dołączył transportowy dron i dwudziestu czterech medyków. Po czterech godzinach intensywnych działań ratunkowych mężczyzna zmarł. Teraz historia dwudziestoczteroletniej Ukrainki, która zgłosiła obsłudze banku w Katowicach, że dwóch mężczyzn próbuje nakłonić ją do wypłacenia dużych pieniędzy. Pracownicy placówki wraz z policją zapobiegli próbie wyłudzenia pieniędzy. Na gorącym uczynku zatrzymali dwóch mężczyzn, siedemnasto- i dwudziestoośmioletniego, również obywateli Ukrainy. To oni próbowali wyłudzić ponad trzydzieści siedem tysięcy złotych metodą na przelew. Jednak przy kobiecie znaleziono karty płatnicze innych osób i okazało się, że działała ona wspólnie z mężczyznami. Cała trójka usłyszała zarzut oszustwa, grozi im po osiem lat więzienia. Nie dość, że nie ustąpił rowerzyście pierwszeństwa, to jeszcze na oczach policjantów potrącił go. Doszło do tego w biały dzień na stołecznej Pradze. Służby zadziałały natychmiast. Po zatrzymaniu kierowcy okazało się, że to czterdziestoośmioletni obywatel Uzbekistanu. Po sprawdzeniu jego tożsamości wyszło, że był on już wcześniej poszukiwany. Przybysz trafił do aresztu. Na razie nie wiadomo, czy odpowie za spowodowanie zdarzenia drogowego, czy wypadku. Wszystko zależy od tego, jakie obrażenia ma potrącony rowerzysta, który przebywa w szpitalu.
Ekspres Plus to ma nosa. I choć nie lubi go wtykać w nie swoje sprawy, to o nosie Jennifer Lopez powie, bo warto. Pinokio też dostanie od nas swoją szansę. Na nasz nos będzie bardzo ciekawie. Pędzimy dalej.
W Colorado w Stanach Zjednoczonych doszło do brutalnego ataku na grupę demonstrantów domagających się uwolnienia izraelskich zakładników przetrzymywanych w strefie Gazy. Napastnik ruszył na nich z prowizorycznym miotaczem ognia. W Austrii rozegrano motocrossowy wyścig dla zawodników o żelaznych nerwach. I to dosłownie, bo jego trasa przebiegała przez odkrywkową kopalnię żelaza. W Ekspresie Plus sprawdzimy, czy wszyscy dotarli na metę. W Kolumbii w ruch poszły tony pomidorów i nie chodzi o przepis na wyśmienitą pomidorową, a o smaczną bitwę. Tu każdy był zwycięzcą.
Masakra w Boulder w amerykańskim stanie Colorado. Napastnik zaatakował ludzi domagających się uwolnienia izraelskich zakładników przez Hamas. Kilkanaście osób zostało boleśnie poparzonych.
Zwolennik palestyńskich bojowników, krzycząc „Wolna Palestyna”, ruszył na tłum protestujących z koktajlami Mołotowa i miotaczem ognia. Wielu uczestników z poparzeniami trafiło do szpitali. Sprawcą jest czterdziestopięcioletni imigrant z Egiptu, który przybył do Ameryki w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i według służb przebywał tam nielegalnie. Już trafił do aresztu, zostanie oskarżony o przeprowadzenie ataku terrorystycznego.
Masyw górski w Alpach Salzburskich w Austrii. To tam udała się pięcioosobowa rodzina z Niemiec. Mimo ostrzeżeń ze strony opiekuna schroniska, w którym się zatrzymali, postanowili stawić czoła górskiej przygodzie. Ich planem było dotarcie do innego schroniska położonego na wysokości dwa tysiące pięćset metrów. Jednak z każdą godziną wędrówka stawała się coraz trudniejsza i bardziej wymagająca. Ostatecznie, gdy zabrakło im sił, telefonicznie poprosili o pomoc. Ratownicy górscy niezwłocznie ruszyli na ratunek. Po siedemnastu godzinach spędzonych w górach niemiecka rodzina zmęczona i wychłodzona wraz z medykami wróciła do schroniska. To zdecydowanie historia ku przestrodze.
Niewiele brakowało, a ważny koncert przeleciałby Jennifer Lopez koło nosa. Artystka w ostatniej chwili musiała dokonać pilnych zmian w choreografii, a wszystko no właśnie z powodu nosa.
Jennifer Lopez ma nosa do wielkich hitów i brawurowych układów tanecznych, ale tym razem właśnie nos ją zawiódł. Amerykańska gwiazda zdradziła fanom, że kontuzja tej części ciała, której nabawiła się na próbie, sprawiła, że musiała całkowicie zmienić choreografię do swojego koncertu. J Lo przyznała się do tego dopiero po skończonym show. Fani nie wyczuli, że coś było nie tak. Kto wygrał tę bitwę? Pomidor. Czy starcie było zacięte? Pomidor. Tutaj liczy się nie tyle zwycięzca, ile dobra zabawa. W Kolumbii odbyła się bitwa, której narzędziem walki były właśnie pomidory, a dokładnie czterdzieści pięć ton pomidorów. Zapasy co najmniej wagi ciężkiej.
Uważam, że to wyjątkowe. Widziałem to w Hiszpanii i myślałem, że to coś nieosiągalnego.
Niektórzy nieźle oberwali, inni ślizgali się w przecierze. Cóż, jak się okazuje, pomidorem można kogoś sprać na kwaśne jabłko. Ej kolego, wstawaj, to nie koniec walki. Były rude pomidory, a są rude małe liski. Gdzie? O ironio, w Rudach Raciborskich w Śląskiem. W tutejszym lesie para kolegów stoczyła zacięty pojedynek. Niektórzy znawcy tematu mówią, że to raczej drobna bitewka na placu zabaw, ale w tym przypadku raczej wszystkie chwyty dozwolone. Przeciwnikowi można było wejść na głowę. Ach, czemu każdy rudy jest taki zadziorny? Popatrzcie na jamniczka, wyturlał się z koszyczka, zaczaił się na babcię i porwał babci kapcie. No, tym razem nie było jak w dziecięcej piosence. Tutaj każdy jamniczek porwał swojego właściciela na paradę, która przeszła ulicą Szeroką w Toruniu. Niektóre jamniczki miały muszki i inne elementy garderoby, ale uwagę obserwatorów zdobyły dzięki swojej naturalności i gracji. To był najpiękniejszy zlot wielbicieli krótkich łapek i wysuniętych pyszczków, a na czworonogów czekał psi poczęstunek. Łapki lizać.
Znowu głośno o Johannie Straussie. Austriacki kompozytor skończyłby w tym roku równe dwieście lat, a takie urodziny najlepiej świętować z hukiem. Jak wieść niesie, jego walc nad pięknym, modrym Dunajem został wysłany w kosmos. Czy znana melodia wpadnie w ucho obcym cywilizacjom? Odpowiedź może znać Europejska Agencja Kosmiczna, która nie tylko patrzy we wszechświat, ale teraz cała zamienia się w słuch.
Można rozpoznać go już po jednej nutce, a brzmi dumnie w wykonaniu Wiedeńskiej Orkiestry Symfonicznej pod dyrekcją Petra Popelki. Walc nad pięknym modrym Dunajem został wyemitowany przez Europejską Agencję Kosmiczną w stronę sondy Voyager jeden. Odległość nieziemska, piętnaście miliardów kilometrów od naszej planety.
To świetny pomysł, ponieważ to dobra muzyka. Stanley Kubrick to zauważył i wykorzystał utwór w swojej Odysei kosmicznej. Dlaczego? Ponieważ to muzyka, która dobrze pasuje do kosmosu. Chodzi o ruch obrotowy, a w walcu można się obracać, zarówno z partnerem tanecznym, jak i w kosmosie.
Jak obracać się to od palców czy od pięty? Cóż, może odpowiedź poznają inne cywilizacje. A tak na marginesie warto dodać, że utwór został wysłany we wszechświat również z okazji pięćdziesiątej rocznicy powstania Europejskiej Agencji Kosmicznej. I tak to się właśnie kręci. Jak przygoda to w Łodzi. Na deskach Teatru Wielkiego zadebiutował Pinokio w wersji operowej dla dzieci. Za nami premiera spektaklu w reżyserii Roberta Drobniucha. Słynny bohater z baśni włoskiego pisarza Carla Collodiego znowu ożył na scenie i ponownie wystrugał go Geppetto. Ale tym razem to nie drewniana kukiełka. Na scenie zaprezentowali się znakomici aktorzy. Nie zabrakło też dużej dawki humoru. Polskiej adaptacji dwuaktowej opery podjął się kierownik muzyczny Rafał Janiak. Spektakl można zobaczyć jeszcze w czerwcu, najlepiej z całą rodzinką. Mistrz suspensu Guillermo del Toro zdradził, że jego najnowsza produkcja Frankenstein nie będzie typowym horrorem. Reżyser wyjawił, że nie zależy mu na przerażających scenach, ale na budowaniu emocji. To ma zagwarantować plejada gwiazd. Oscar Isaac, Jacob Elordi czy Mia Goth. Frankenstein to od lat działająca na wyobraźnię historia szalonego naukowca, który w ramach upiornego eksperymentu próbuje sztucznie stworzyć człowieka, co ma tragiczne skutki. Premiera późną jesienią. Aż strach się bać.
To nie koniec trzasków. Kolejne przyniesie jednak nie pogoda, nie polityka, a pogoda właśnie. W najbliższych dniach grom trzaśnie z nieba nieraz. Czekają nas ciepłe, choć burzowe dni. I tak będzie w środę. Na Mazowszu i Podlasiu możliwe burze oraz intensywne opady deszczu. W pozostałych rejonach zachmurzenie umiarkowane i bardzo ciepło, od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni. Czwartek zapowiada się jako najcieplejszy dzień w tym tygodniu. Temperatura sięgnie dwudziestu dziewięciu stopni. Wyładowań atmosferycznych nie przewidujemy. Przeważać będzie pogodna, słoneczna aura. Jeśli popada, to jedynie lokalnie i przelotnie. Piątek przyniesie powrót burz, zwłaszcza na południu kraju. W centrum będzie słonecznie i gorąco, nawet dwadzieścia osiem stopni. Nieco chłodniej na północnym zachodzie, tam około dwudziestu dwóch stopni.
Nieładnie się spóźniać, ale Mateuszowi Boguszowi tym razem się upiecze. Na rozpoczęte dziś zgrupowanie reprezentacji Polski dojedzie dopiero we wtorek, ale alibi ma mocne. dwudziestotrzyletni pomocnik zdobył ze swoim klubem Cruz Azul Puchar Mistrzów CONCACAF i Bogusz miał wydatny udział w tym sukcesie.
Puchar CONCACAF to odpowiednik Europejskiej Ligi Mistrzów. Również wynik finału padł taki sam. Meksykańskie Cruz Azul mierzyło się z Vancouver Whitecaps z Kanady i zwyciężyło aż pięć do zera. Jedną z bramek dla Los Cementeros i to nie lada urody strzelił Mateusz Bogusz. Polak kapitalnie przymierzył z okolic pola karnego i posłał strzał nie do obrony. Gol stadiony świata, gol palce lizać. Dla Cruz Azul to siódmy w historii i zarazem pierwszy od jedenastu lat tytuł amerykańskiej Ligi Mistrzów. Jak już przy Lidze Mistrzów jesteśmy, to zaglądamy do stolicy Francji. Tam feta jakich mało. Paris Saint-Germain świętowało zdobycie pierwszego w historii klubu Pucharu Champions League. Najpierw przejazd ulicami miasta, następnie wizyta na Parc des Princes. Zabawa w Paryżu trwała do białego rana. Gdzie można ścigać się w motocrossie? Na przykład w odkrywkowej kopalni żelaza w Austrii i po otaczających ją górach. To był ekstremalny wyścig dla najwytrwalszych miłośników dwóch kółek. Ostre podjazdy, błoto, kamieniste zbocza, to wszystko w drodze do upragnionej mety. Z kilkuset uczestników trasę ukończyło zaledwie czternastu. Magnus Carlsen to arcymistrz w szachach, jednak nawet jemu zdarzają się trudne momenty. Przegrał pierwszą partię z mistrzem świata Gukeshem Dommaraju i tak się zdenerwował, że aż uderzył pięścią w stół. Panie kolego, tylko spokojnie, a mówi się, że w szachach emocji tyle, co na grzybach.
Wybory prezydenckie też są jak mecz. Na placu spotykają się dwie drużyny, gra idzie o dużą stawkę, a walka bywa, jak mówił klasyk, na żyletki. Emocje sięgały zenitu, bo finał kampanii przypominał konkurs rzutów karnych. O końcowym sukcesie decydowała ta ostatnia jedenastka. Wyglądało to mniej więcej tak. Jak widać, nie wszystkim haratanie w gałę wychodzi na zdrowie. W plusie poddamy ten mecz dogłębnym analizom. Komentatorzy będą mieli pełne ręce roboty. Użyjemy najnowocześniejszych urządzeń z warem włącznie, żeby odpowiedzieć na pytanie, co pozwoliło w tych zawodach odnieść końcowe zwycięstwo.
Karol Nawrocki zwycięzcą wyborów prezydenckich. Republika zorganizowała uczciwe i równe debaty. Młodzi zdecydowali o porażce Rafała Trzaskowskiego.
Tak będzie w programie dzisiaj. A skoro już porównujemy wybory do piłkarskiego meczu, to czas teraz na łączenie ze stanowiskiem komentatorskim. Na miejscu jest już Ewa Bugała i jej ekspert na dodatek. Dzień dobry, Ewo.
Dzień dobry, Rafale. Wszystko się zgadza. Ze mną jest Paweł Szefernaker, szef sztabu wyborczego Karola Nawrockiego. Porozmawiamy oczywiście o tym wczorajszym emocjonującym wieczorze. Porozmawiamy także o tej drodze Karola Nawrockiego do zwycięstwa. Zapowiada się bardzo ciekawie, więc proszę, zostańcie z nami. Reklam nie będzie. Od razu zaczynamy my.
No właśnie, bardzo dziękujemy. Program Ewa Bugała, Wszystko jasne, rozjaśni sytuację już za chwilę. Polecamy, bo gość rzeczywiście nietuzinkowy. A nasz ekspres schodzi teraz do szatni z poczuciem dobrze wykonanej boiskowej pracy. Odpoczniemy, zregenerujemy siły i jutro wrócimy na boisko. Do zobaczenia.